Linux Mint wyglądem przypomina nieco Windowsa. Oczywiście ma też dodatkowe ikony i ustawienia, na przykład ustawienia głośności, sprawdzanie stanu internetu, oczywiście nośnik, jaki jest aktywny, oraz ustawienia konta. Między innymi zalicza się wylogowanie, jak i zmiana użytkownika, także ustawienia i wyłącz komputer. Do ustawień możemy zaliczyć ustawienia wyglądu, personalizacji, preferencje, sprzęt i ustawienia administracyjne. Również menu Start prezentuje się naprawdę nieźle. Zostało zaopatrzone w podstawowe przyciski i wyszukiwarkę, dzięki której możemy wyszukać plik, który nas interesuje. A teraz czas na przeglądarkę. Przeglądarka w Linuxie Mint to oczywiście Mozilla Firefox i jest jedyną przeglądarką na tym systemie i nie ma żadnej przeglądarki dodatkowej. Przeglądarka Mozilla Firefox może być szybka, a nie. Zależy też, jak z tej przeglądarki korzystamy. A teraz bez zbędnego gadania przejdźmy do czego innego. VLC Media Player świetnie się prezentuje i jest domyślnym odtwarzaczem filmów, jak i muzyki. Moim zdaniem jest naprawdę świetny w użyciu. Oczywiście jest takie coś jak stworzenie własnego launchera, gdzie możemy stworzyć własny tak zwany launcher, wpisując do niego nazwę, oczywiście też komendę oraz komentarz. Możemy także zaznaczyć, czy ma uruchamiać w terminalu bądź nie. Jeśli chodzi o komendy, to najlepiej jakby były w domyślnym pliku, tak jak ja przykładowo wybrałem. I można wpisać komentarz. Po czym wciskamy OK i dalej nie wiem, co się stanie. Gedit jest domyślnym programem do pisania, nieco przypominającym Notepad 2, jak to było kilka odcinków temu. Jest naprawdę świetny. No a teraz przejdźmy do Open as Root, czyli takie opcje deweloperskie aplikacji, czy coś tam. Za bardzo się tym nie interesowałem, jak zazwyczaj. No, ale zobaczmy. Tu możemy edytować nasze pliki, które zainstalowaliśmy. No i oczywiście kosz, który jest nieobsługiwany w tym systemie.
Tak więc nie zdziwiło mnie, że nie można go nawet w menu Start wyszukać. No, trochę szkoda. No i wreszcie Software Manager, czyli sklep aplikacji, który oferuje między innymi przeróżne aplikacje, od multimediów po gry i inne systemowe aplikacje, a nawet czcionki i internet. A internet to przeglądarki. No i tu są programy oraz gry i także Wine, który świetnie się prezentuje i pozwala na uruchomienie Windowsowych aplikacji. To jest naprawdę świetna rzecz. No a teraz bez zbędnego gadania przejdźmy do ogólnej oceny tego jakże wspaniałego systemu. Tak więc ocena ogólna to oczywiście system dobry, ponieważ nie ma kosza, więc nie wiem, gdzie będę przechowywał śmieci. Interfejs z Windowsa, tak powiem, że jest git, choć bardziej bym wolał taki jak z Linuxa Ubuntu. Ale to by było na tyle.